Dzień dobry Państwu, witam serdecznie wszystkie redakcje i wszystkich Państwa zainteresowanych naszą konferencją prasową. Dzisiejsza konferencja z uwagi na okoliczności i na długi weekend będzie przebiegała w sposób dynamiczny i, i krótki. Mamy nadzieję, że, że, że ten nastrój refleksyjny od dziś już pewnie towarzyszący będzie towarzyszył wszystkim i będzie najważniejszym motywem najbliższych dni. A my, spełniając nasz obowiązek i zobowiązanie względem i redakcji, i mieszkańców, chcielibyśmy przedstawić sytuację po sesji Rady Miejskiej, która odbyła się w dniu wczorajszym. Wczoraj odbyła się sesja, podczas której zostały, zostało poruszonych sporo istotnych tematów, od tematów oświatowych przez tematy społeczne, po bardzo istotne z punktu widzenia perspektywy i przyszłości budżetu gminy Goleniów tematy związane z finansami, związane z gospodarką odpadami komunalnymi i tematy związane z kwestią podatków od nieruchomości. I chciałbym podzielić się z Państwem pewną niepokojącą taką sytuacją, którą odnotowujemy. I jest to taka moja refleksja dotycząca tego, jak kształtuje się nasza rzeczywistość. Otóż po wczorajszej sesji mam nieodparte poczucie, że Rada Miejska, radni Rady Miejskiej, starając się e, przenieść odpowiedzialność finansową na urząd i na urzędującego burmistrza, czyli na moją osobę, e, wycofując projekt uchwały dotyczący ustalenia stawki za opłatę śmieciową, e, nie podejmując uchwały dotyczącej wyregulowania opłat związanych z podatkami od nieruchomości, głosując przeciw propozycji, która z perspektywy urzędu i z perspektywy mojej wydawała się optymalna i wydawała się bardzo uczciwa i uwzględniająca przede wszystkim interesy mieszkańców w kontekście dbałości o ich portfele. Radni Rady Miejskiej przenoszą odpowiedzialność finansową na burmistrza, na moją osobę i na urząd, a jednocześnie chcą, aby w gminie Goleniów inwestować, chcą, aby w gminie Goleniów było widać na ulicach, w częściach wspólnych, nie tylko w samym mieście, ale i na terenach wiejskich, bardzo dużo inicjatyw i aktywności inwestycyjnych. Natomiast my jesteśmy stanowiska takiego, i to jest również oczywiście moje zdanie, że do tego, żeby móc dzielić, trzeba mieć czym dzielić. Do tego, żeby móc dbać o części wspólne, do tego, żeby móc inwestować, do tego, żeby móc gospodarować środkami, trzeba zabezpieczyć przede wszystkim stronę przychodów i stronę wpływów. I jednym z, jednym z tych takich newralgicznych tematów właśnie jest temat dotyczący gospodarki odpadami, która generuje bardzo duże deficyty, bardzo duże koszty. W tym momencie koszt gospodarki odpadami to osiemnaście i pół miliona złotych. Jest to przewidywany i najbardziej prawdopodobny scenariusz finansowy na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Po stronie przychodów mamy dwanaście i pół miliona, czyli brakuje nam około sześciu milionów w systemie śmieciowym. Nasza propozycja, która nie spotkała się z akceptacją podczas wczorajszej sesji Rady Miejskiej, dotycząca wzięcia na zasadzie takiej umowy społecznej współodpowiedzialności z mieszkańcami za, za tą sytuację, czyli wzięcia połowy tego deficytu na barki budżetu gminy Goleniów i sfinansowania brakujących trzech spośród sześciu milionów złotych w ramach budżetu gminy Goleniów, a pozostałych trzech milionów przesunięcia na, do, do odpowiedzialności mieszkańców, co przekładałoby się na podwyżkę opłaty śmieciowej o siedem złotych z trzydziestu do trzydziestu siedmiu złotych. Nie spotkała się z akceptacją. Rada Miejska zdecydowała o wycofaniu projektu uchwały do wnioskodawcy, czyli do burmistrza, celem dalszego opracowywania. My w związku z tym, że podchodzimy do sprawy z największą odpowiedzialnością i rozumiemy też, że należy komunikować się z mieszkańcami, należy i, i, i chcemy bardzo kontynuować tą metodę podejścia do sprawy. Chcielibyśmy konsultować sytuację, tak jak robiliśmy to przez ostatnie tygodnie z mieszkańcami. Zaplanowaliśmy na trzynastego listopada spotkanie z mieszkańcami dokładnie na godzinę siedemnastą w Urzędzie Gminy Miasta w Goleniowie, w tym budynku, w sali konferencyjnej, na które już dzisiaj Państwa serdecznie zapraszam, zarówno redakcję, jak też przede wszystkim mieszkańców. I będziemy dalej analizować temat i wyciągać stosowne wnioski, starając się przedstawić też potrzeby związane z wyregulowaniem tego systemu. Kwestia podatków, która też jest bardzo istotna i można powiedzieć równoważna pod względem istotności, jeśli chodzi o bezpieczeństwo ekonomiczne, bezpieczeństwo budżetu gminy Goleniów. Temat podatków, który przez ostatnie lata był, nazwę to wprost, zaniedbany przez poprzednie władze z racji tego, że podatki ustanowione w roku dwudziestym ze skutkiem od roku dwudziestego pierwszego bodaj, jeżeli dobrze pamiętam, były na niezmiennym poziomie kwotowym przez minione lata, kiedy to stawki maksymalne ustanawiane przez ministra finansów podążały do góry w ślad za galopującą inflacją. I naszą propozycją sprzed miesiąca, podczas sesji wrześniowej, sprowadzającej się do propozycji wyregulowania stawek za, z tytułu podatków od nieruchomości na poziomie osiemdziesięciu procent stawek maksymalnych, nie spotkała się wówczas z akceptacją. Ten projekt uchwały został wyprowadzony z porządku obrad. Przygotowaliśmy projekt Znowu w naszym największym przekonaniu uczciwy i kompromisowy, wsłuchując się w głosy radnych Rady Miejskiej i w nastroje społeczne, postanowiliśmy zaetapować ten proces regulacji wysokości podatków w ten sposób, że zaproponowaliśmy stawki podatków od nieruchomości pośrodku między obecnymi stawkami a tymi docelowymi osiemdziesięcioma procentami stawek maksymalnych. W wyniku głosowania ponownie okazało się, że efekt, czy też nasze propozycje nie spotykają się z przychylnością Rady Miejskiej. Stawki podatków nie wchodzą w życie, nie zostają podjęte przez Radę Miejską. Natomiast w następstwie Rada Miejska, klub Koalicja dla Gminy, jedenastoosobowy klub Rady Miejskiej w Goleniowie, zgłasza projekt zmian w budżecie opiewający na kwotę ponad pięć milionów złotych i oczekuje wprowadzenia do budżetu na, tego, na, na ten rok jeszcze, do wykonania w perspektywie do czerwca przyszłego roku, inwestycje w kwocie około pięciu milionów złotych, co wydaje nam się bardzo ryzykowną czynnością, w związku z tym, że cały czas przed nami perspektywa i widmo niebilansującego się systemu śmieciowego i perspektywa deficytu po stronie przychodów, w związku z tym, że opłaty pobierane od mieszkańców z tytułu podatków od nieruchomości są na bardzo niskim poziomie. I z jednej strony y, można by powiedzieć, że to dobrze, bo z perspektywy mieszkańców jest to sytuacja szczególnie korzystna, bo te podatki są naprawdę bardzo niskie w porównaniu z gminami ościennymi czy innymi gminami w Polsce. Natomiast z perspektywy dbałości o budżet, z perspektywy dbałości o finanse publiczne, którymi zarządzamy, ta sytuacja naprawdę staje się bardzo niebezpieczna, dlatego też postanowiliśmy w pierwszej kolejności podkreślić powagę tej sytuacji i, i chcielibyśmy, żeby mieszkańcy o tym wiedzieli, że jeżeli zdarzy się w perspektywie najbliższych miesięcy sytuacja taka oto, że radni Rady Miejskiej dalej będą starali się przerzucać odpowiedzialność na moją osobę i na moich najbliższych współpracowników, nie będą chcieli wziąć tej współodpowiedzialności również na swoje barki, może zdarzyć się tak, że dobrniemy do sytuacji, w której nie będziemy w stanie finansować inwestycji i nie będziemy w stanie finansować zadań własnych, nie mając na nie pokrycia po stronie przychodowej. Ja pokażę Państwu taki oto dokument. To jest roboczy dokument wypracowywany właśnie we współpracy z pracownikami Wydziału Gospodarki Gminnej. Tutaj w tym dokumencie na pięciu stronicach jest, to tak pokażę, mogę za chwilę Państwu pokazać też do wglądu, robocze zestawienie planu inwestycyjnego na przyszły rok kalendarzowy. Tu jest kilkadziesiąt pozycji inwestycyjnych na kwotę ponad czterdziestu sześciu milionów złotych w tym momencie. Taki jest plan, taka jest potrzeba, a to jest potrzeba wyłuskana spośród Takiego oto dokumentu sporządzonego e, również przez Wydział Gospodarki Gminnej i dokumentu, który został sporządzony w oparciu o wszystkie wnioski mieszkańców, które spłynęły do Urzędu Gminy i Miasta w Goleniowie o wykonanie potrzebnych, pilnych inwestycji na terenie Goleniowa i obszarów wiejskich. Tutaj tych pozycji jest ponad sto dwadzieścia. Spośród nich już część znajduje się tutaj na kwotę około czterdziestu sześciu milionów, jak wspomniałem. No i teraz pytanie, skąd wziąć na to wszystko środki i w jaki sposób spowodować, żeby mieszkańcy mogli odczuwać wzrost nie tyle komfortu, ale minimum bezpieczeństwa i minimum e, jakości funkcjonowania w przestrzeniach Goleniowa czy obszarów wiejskich.
powiat goleniowski kropka info. Twoje źródło informacji.